Cześć. Dzisiaj taka krótka prośba o pomoc. L nie wiem ile. Zidentyfikujecie go? Dostałem niedawno trzy zbrojniki, trzy glonojady. Ale nie wiem jakie tak do końca. Osoba, od której zabrałem te trzy rybki, też nie wie, jakie to są. A wyglądają tak, jak właśnie widzicie. Na tych kamieniach widać dwa, w sumie mam ich tutaj trzy. Nie są duże, mają jakieś tam pewnie niecałe 2 cm w tej chwili. I są ciemne w mnóstwo jasnych, ale nie takich zupełnie białych kropek. Płetwę grzbietową mają zakończoną takim białym paseczkiem, a na ogonie, na górze i na dole płetwy ogonowej mają taki biały trójkąt. Wszystkie trzy wyglądają tak samo, więc to nie jest przypadek. One po prostu tak wyglądają. Ale tych zbrojników jest tyle różnych gatunków, różnych odmian, różnych L, różniących się między sobą tak naprawdę czasami szczegółami, czasami jakimiś drobiazgami, że no nie wiem, jakie to są. Zobaczymy, jak będą rosły. Zobaczymy, jak duże urosną, bo te żółte, te złote, które u mnie są od początku, te L144, większość weloniastych, ale są też normalne, no to one nie rosną jakieś specjalnie duże, tam u nich maksymalnie to jest w granicach tych 14 cm, więc jak najbardziej mogą być i nie zniszczą niczego w akwarium, nie zrujnują roślin, nie połamią niczego, nie przekopią dna, no po prostu no będą takie ok. Natomiast ten, no nie wiem, co to jest za gatunek. Jeżeli macie jakiś pomysł, to podsuńcie. Oczywiście sprawdzę, wygoogluję wtedy w internecie, czy to jest to, co sugerujecie. Ale może znacie się bardziej na zbrojnikach niż ja. Może rozpoznacie akurat ten gatunek na pierwszy rzut oka i no będę wiedział, kto u mnie mieszka, bo są to nowi mieszkańcy, tacy trochę właściwie w sumie nieplanowani, trochę z przypadku po prostu byłem u innego akwarysty, który miał ich całe mnóstwo, tam się ruszało całe dno od ilości tych młodych zbrojników, więc po prostu poprosiłem o O trzy takie, które zamieszkają u mnie. Odłowiłem je sobie. Wszystkie trzy żyją. Wszystkie trzy przeszły bez problemu aklimatyzację. Już nawet trochę urosły. Widzę, że tutaj coraz śmielej, coraz chętniej sobie pływają po tym moim zbiorniku. Mniej się chowają, są coraz bardziej widoczne. No ale to nie zmienia faktu, że nie wiem, jakie zbrojasy to są. One fajnie kontrastują z tymi moimi złotymi, z tymi moimi żółtkami. Gdzieś tam jak między nie wpłyną, fajnie to wygląda. Natomiast no nie wiem, jakie to są, więc poproszę Was o podpowiedź. Jakie to są, gdzie szukać, czego szukać. Czy to są roślinożercy, czy może mięsożercy? Dzięki, cześć.